Halo? Jest tam ktoś? Halo? Halo? Halo?
That's just my signature move.
Bo ja lubię sobie filmy poglądać. Często jest tak, że jak chcemy sobie obejrzeć jakiś fajny, ciekawy film, to idziemy sobie do kina, prawda? Jeżeli chcemy obejrzeć jakiś fajny, ciekawy film, to ściągamy go oczywiście z internetu. I wiadomo, kradzież, wiadomo, ściągnij sobie gacie, nie film. Ale no tak robimy, prawda? Ceny są za drogie, nie możemy się powstrzymać, prawda? Mamy te szybkie łącza teraz, to sobie, prawda, troszeczkę popiracimy, nie? No ale mniejsza z tym, nie o tym chciałem powiedzieć. Chciałem powiedzieć, że ja oglądając film strasznie wczuwam się w postać. I na przykład oglądając ten sam film już po raz czwarty czy piąty, mimo że wiem, że kobieta zostanie rozjechana przez powóz saneczkowy, to i tak zdaje mi się, że ona jednak ucieknie, że no nie wiem, trzymam kciuki, żeby jej się udało. Mimo że tak naprawdę doskonale wiemy, że ona padnie tam, prawda? To i tak trzymamy kciuki i tak mamy nadzieję, że zmienimy bieg wydarzeń. Czujemy się panami tego filmu. Oczywiście wszystko kończy się jak zwykle i czujemy zniesmaczenie, wręcz takie zaskoczenie, jak ona mogła nie przeżyć, jak ona mogła nie przeżyć, znów te flaki. Ogólnie pocę się bardzo też na filmach i przeżywając takie sceny, trzymając kciuki, prawda? Im dalej akcja filmu się potacza, tym moi znajomi coraz dalej, prawda? Smród niesamowity po prostu. Nie polecam ze mną oglądać filmy, ja naprawdę to przeżywam. Wręcz jeżeli postać dana się topi, to ja wstrzymuję oddech, żeby... Nie wiem, może głupi jestem po prostu. Nie wiem, no ale tak się dzieje. Jeżeli osoba się topi, to ja wstrzymuję oddech i staram się sprawdzić, czy ja bym wytrzymał, czy ja bym padł tam pod tą wodą. Czy bym wypłynął na wierzch, nie jak jakaś tam ryba. Dobra, ale ja strasznie na przykład uwielbiam horrory. To jest ogólnie mój ulubiony gatunek filmu. I naprawdę ostatnio bardzo śmieszne. Po prostu uwielbiam. Bardzo się uśmiałem. Film Autopsja, taki był tytuł, z angielskiego autopsji, jakby ktoś nie czaił. I oglądam sobie ten film i nagle widzę taką scenę. What the fuck? Mówię sobie, okej, jedna scena, będzie fajnie, będziemy się bali, będziemy srali w gacie, jak to na dobre horrory przystało. Ale dalej okazuje się, że...
Marion.
No po prostu nie można. Po prostu obejrzałem ten film do końca. Co prawda uśmiałem się, po prostu uwielbiam, jak mogę się śmiać na tych horrorach. <laughs> Nie. No, ale co w horrorach jeszcze bardzo fajnego. Kobieta dostaje harpunem, prawda, w plery. To już nie o tym filmie. Załóżmy. Kobieta dostaje harpunem w plecy, prawda? To jej się wybiło z drugiej strony. Kobieta ogólnie jest tą złą postacią i goni małe dzieci. Ale dostaje tym harpunem, bo akurat rybak wracał z połowów. No i dostaje tym harpunem. Dzieci już, prawda, wesoło do dziadka rybaczka sobie idą, już się zaczynają harce swawole. I okazuje się, że zła kobieta wstaje, że ten harpun tam nic jej nie zrobił, prawda, albo wręcz przeciwnie, harpun jej coś zrobił, ona idzie z tym harpunem, prawda, i ma dodatkowe skille, bo może plecami atakować, prawda, albo nikt jej nie zaatakuje z tyłu, prawda. Tam już 4 wrony, prawda, przy okazji wleciały, ale okej, będzie miała na grilla, nie? A najlepsze, najbardziej, po prostu uwielbiam, jak widzę scenę w filmie, kiedy babka sobie ucieka przed mordercą, prawda, możliwe, że z tym harpunem w plecach, to zawsze i scena dzieje się w lesie. To jest po prostu, jak macie jakiegoś mordercę goniącego najczęściej kobietę, ona ucieka przez las, to możecie się spodziewać, że ona sobie skręci kostkę, złamie nogę, potknie się o harpun. Tak jest, tak jest. Po prostu jeżeli zobaczycie taką scenę, to możecie się tego spodziewać. Nie! Tylko nie Minecraft! Ostatnio też oglądałem film na faktach autentycznych, gdzie kobieta dostaje deską w łeb, centralnie taką drewnianą, mocną deską w łeb, po czym wali łbem o umywalkę, po czym idzie sobie po prostu i wychodzi z domu jakby nigdy nic, prawda, na zakup. O, jak my lubimy takie horrory! Jestem nienormalny od urodzenia, także wiecie. No. Także co, ja będę powoli kończył. Zapraszam was na jakiś fanpage, nie? Na Facebooku, link macie w opisie. Jest przednio. Zabawa trwa. 24 godziny na dobę. Zapraszam was też, jeżeli wam się podobało, do lajkowania.
A także nawet jest taka magiczna opcja jak subskrypcja. Ona jest gdzieś tu. Bądź tu. Nie wiem. Jak to mawiał mój pra, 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 pradziadek, używając swojego najnowszego iPhone'a, cięcie. A co to jest? Jejku, jakie małe. Ale fajne. Co to jest? A Minecraft!